Jeszcze akcent pozostał na naszej tablicy. Proszę bardzo. I Dominik się zgłosił.
Królowa Nocy?
To nie ten tytuł. Uwaga, drogie panie, walczycie teraz wy. I Olga.
Akcent.
Trzy, dwa, jeden tytuł.
Nie wiem.
No i Kasia może posłuchać teraz sama, aż do dwustu złotych maksymalnie. Proszę bardzo, na razie na liczniku sto złotych.
Na razie nie wiem.
Akcent, startujemy. I proszę.
Nie wierzyłem, że są wichry, które <laughs> zburzą nas. Szczęśliwa gwiazda.
W regulaminie u nas jest tak, że mamy pięć sekund na udzielenie odpowiedzi. Można powiedzieć więcej. E, odpowiedź Szczęśliwa Gwiazda padła w ciągu pięciu sekund. Gratuluję. Zarobiłaś pieniądze, brawo. Zenon Martyniuk, Szczęśliwa Gwiazda. Spotykamy się w rundzie drugiej.
Niewiele pozostało wspomnień z tamtych dni, lecz jedno zawsze mam w pamięci. Ta chwila, kiedy srebrem malowaną nić we włosy twoje wplatał księżyc. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, że ostatni raz w twoich oczach tylko dla mnie gwiazdy lśnią. Nie wierzyłem, że są wichry, co rozwieją nas i że każda gwiazda w oczach będzie łzą.